Siema wszystkim, witamy w kolejnym odcinku z serii LEGO Władca Pierścieni. No jak widzicie, tu patrzymy na jakieś posągo, pomniki, pamiętam je, to było dość epickie. No okej, no ja jestem Lokarius i jest ze mną Waszek.
Siemanko, siemanko.
No i pamiętajcie, że możecie dawać nam lajki i suby. W sumie jeśli wam się podoba odcinek czy coś, no to by było okej dla nas. <laughs>
<laughs> Tak, no jeśli generalnie odcinek wam się spodoba i, i podoba wam się nasze pierdolenie, no to zostawcie tego suba, zostawcie lajka, bo to wiadomo trochę bardziej jakby nam na wizualnie lepiej działa, bo widzimy, że jednak, jednak oglądacie.
Tak, cyferki, lit- te, cyferki literki chciałem powiedzieć.
<laughs>
Cyferki literki. O, tutaj to dopiero będzie rozpierdziel.
No, już lecą Uruk-haje.
Panie, przy każdej... <laughs> Co to za paróweczka?
<laughs>
A, a tutaj nie sam na przykład. Sam biega z patelnią, a jak już może jej użyć, to nie wyciąga patelni, rozumiesz? To nie był, to nie był sam.
Może oni się po prostu <laughs> dzielą na zadania. Może to była jego patelnia, ale dał ją komuś innemu. O nie, tarcza Boromira.
Nie ma też Froda. Mądre, co? Żeby chłop z, z tym, z pierścieniem najbardziej pożądanym w całym, w całym Śródziemiu biegał sobie po lesie sam.
No, widać, że nie zna powagi sytuacji. Nie zdaje sobie sprawy.
No, niby zdaje, tylko chyba nie na tyle chyba. Widzisz, co się dzieje.
A ewidentnie ludziom odbija na tym punkcie. Ale właśnie Frodo nie odbija, nie? Przynajmniej teraz. No.
No.
Aktualnie.
O Jezu. No tak, tak, to jest tak powoli, ale no zależy od człowieka pewnie.
Ta, no.
Pamiętasz, Isil- Isildur to w ogóle sobie wziął pierścień.
O nie, no zostaw mnie. Czy ta, to w sumie może to zależeć od, od tego, jakie ktoś ma przesłanki, załóżmy, nie? No bo jako, że on jest tam jakimś władcą, czy po prostu chce dobra dla swojego ludu, no to wiadomo, żeby mu się to przydało, nie?
Tak.
My jako po prostu jakiś zwykły mały hobbit nieznaczący, no to właściwie nie, nie czujemy w tym władzy, bo jej nie potrzebujemy za bardzo, nie?
Mhm.
Dobra, nie.
Gdzie tu jest Sam?
Ej, może tutaj coś zrobić, tak generalnie, bo tu nie mogę przejść przez tego ziomka, bo on mnie tutaj zwyczaja.
No ja chcę sa sama, bo tutaj... A, dobra. Chyba to trzeba.
A, ty, dobra, ja mogę rzucić w coś, dobra. Okej, to o to chodzi.
Muszę... Pieniądze.
Właśnie, dawaj, dawaj hajs.
No ale mnie to wkurza, bo... Bo tutaj trzeba ognia, a ognia ma...
Sam.
No ta... Czekaj, co tam jest? Jakąś pochodnię trzeba. Sama to w ogóle nie ma, gdzieś wystrało go. Całych tych hobbitów wszystkich. W sumie zapomniałem, że jeśli nie wiadomo o co chodzi, to trzeba po prostu napierdalać. Wszystko, co się rusza.
<laughs> Tak, no to, to Lego.
Co się rusza, co się nie rusza. Nie wiem, co oddycha, co nie oddycha. To wszystko trzeba bić.
No, tylko taką ciuciu babkę się muszę z nim bawić. No, bo te, temu to, ten to już nieźle oszalał. On nawet tego pierścienia nie miał jeszcze przy sobie, a już, już odpieprza.
Mhm.
Dobra, składaj, składaj. A ty, a, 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 a ty masz tam, masz tam w ogóle coś do roboty?
No ty zaraz przejdziesz cały ten. No mam, ale nie wiem, gdzie jest pochodnia.
To masz ten. A, bo to pochodni potrzebujesz. Okay. No, może łódkę może zniszczyć.
Ty, przecież ten śmieć ma pochodnię. Tak mi się wydaje. Nie? Biegał z pochodnią kiedyś.
A jak z Nazgulami się biliśmy, ale wtedy tą pochodnię to trzeba było zdobywać.
Aragorn. No to...
A rozwal coś drewnianego, może, może jak coś rozwali drewnianego, to, to ci wypadnie jako pochodnia.
Chyba jakieś kajaki nawalam.
No, tego nie mogę. No to muszę niszczyć. A ja w ogóle konwertuję jakieś itemy z normalnego świata na świat duchowy. Nie wiem, jak to się dzieje.
Co?
Panie, katapulty sobie zbudowałem na jego oczach. On tego nie widzi.
No oczywiście. Jakieś wiosła zaraz przy tym trzeba było zniszczyć. Chłop już grę prawie całą przeszedł, a ja szukałem pochodni chyba godzinę.
<laughs>
Przynajmniej zebrałem cztery.
Dobra, dawać mi hajs. No nie przechodź przez to drewno, tylko niszcz to tego kwiatko. Ja pierdzielę.
Nie wiem, czy bliżej podejść. Nie, jeszcze nie. Jak mam to zrzucić?
Oni mogliby szybciej budować.
Tutaj.
Albo mi się tak rozkręcają powoli.
Matko, ile to jeszcze potrwa? Jak ja w ogóle daleko poszedłem od ciebie?
Zbieramy hajs.
Mnożymy nasz kapitał. A, co ja tam uderzyłem? Drabinę sobie buduję?
Znowu Gimli. Generalnie Gimli to soluje tę gierkę.
<laughs>
Naprawdę. Wystarczy to, to, żeby go nieść i rzucać. I chłop robi wszystko. Prawda. Ale na razie chyba najwięcej był potrzebny, nie?
Tak, tak. No, zawsze do niszczenia czegoś jest potrzebne. Dobra, zdobyłem dychę, stary, ale leciało kasy.
Znaczy ja to jakieś tysiaczki tylko zbieram. Znowu Gimli proste.
<laughs> Chłop sobie gierkę.
No.
Niepotrzebny cały team, wystarczyłby Gimli.
Chłop poszedł sobie na topa, wyfarmił tam. Wyfarmił farmę, <laughs> wyfarmił miniony. Zszedł na mida, zgarnął chyba quadra killa i tyle.
No i ma dwadzieścia zero do zabicia.
Co? Czy gdzie to? Aha, dobra, po prostu tutaj muszę to przenieść. Zajrzysz stamtąd. Bo jeszcze bardziej będę nim slował gierkę. Robię rzecz, którą nie muszę nim, robię nim.
<laughs> Panie, bo ciągle coś na łeb rzucam, a ten dalej Frodo, Frodo.
I teraz mówi Frodo, wybacz mi, widzisz?
Łamie. O, nagle mogę skakać. Okej. Tam jeszcze nie mogłem skakać.
Ty no co jest? Nie
Dobra, kaska się musi zgadzać.
Prawda, muszę to gdzieś tam pchać. Ja nie wierzę. Rzeczywiście tu się nie da.
O.
Zobacz, co się dzieje.
O. Nagle dosyć blisko się znalazłem. Ja mówiłem pierścień. Kurde, chyba, chyba mi się przystał do palca.
Zobaczył cię.
Masłem go nasmaruj.
Musiałeś go zdjąć.
O.
No jesteś u mnie, okej.
Fajnie. Tak się skończyło. No, co tu się dzieje?
Znaczy tam na bok trzeba to przesunąć, tylko że...
No.
Tutaj. Tutaj, kurwa.
A tutaj musisz chyba coś zrzucić, nie? Tam się nie da przesunąć, bo tutaj masz taki ten. I wypierdek. Wejdź tam po prostu, skocz.
Tutaj jest. Coś.
A tutaj możesz przejść.
Nie denerwuje to, no nie.
<laughs> No, ta kamera czasami się tak <laughs> układa.
Ale kurwa ten pad jest jakiś nieogarnięty, no. Ja nie mam jakiegoś wyczucia, jeśli chodzi o... Ja pier... Nie, ja to zrobię. Nie, zostaw.
<laughs> No dawaj, no. A da, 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 dalej musisz odpływać.
Nie, ej, ty kamera mi, kamera mi chyba nie... A kamera mi chyba nie...
No to czekaj, ale ja tam sam nie wejdę, no.
No te... Teraz akurat, no to stój tu, o. No teraz, nie, naprawdę, był taki moment, że kamera wycinała. A teraz co?
Możliwe, że i tak, no. No rzuć tą kolumnę. <laughs> Nie wierzę. Co jest? No weź na maksa wychyl, wychyl tę gałkę.
Co? Wychylam na maksa, no. Dalej się nie da. No sz... Nie, dobra, zrób to ty, sram na tą grę.
<laughs>
Raz to zrobisz i tyle. Przynajmniej przez to, że tobie skoczył. Pewnie się dało.
Trzeba było trochę inaczej to ustawić, no.
Ah, ja walę.
A w sumie niepotrzebnie chyba schodziłem stąd. A nie, w sumie można to dopchać. Kurde. No. Dobra. Łatwo.
I przez chwilę leciałem.
Lecę, bo chcę. Ty, może będzie prawdziwy bohater. Musimy kasę.
Już myślałem, że chodzi ci o jakiegoś bossa czy coś.
<laughs>
Bohater, a to chyba Legosy, nie? Ja cię.
Frodo może używać świecącego flakonika. Szkoda, że go tu nie ma. O, no jest hero. Fajnie, chłop zniszczył, kurde, wszystko.
Budu, budu, budu. Fajnie, że najwięcej w ogóle w całej trylogii robił Aragorn. Znaczy, no miał taką główną, nie?
Mhm.
Był głównym bohaterem, tam jednym z wielu, z wielu w sumie, no bo tam ich było trochę. Frodo i Sam, <laughs> kurwa. Aragorn był głównym bohaterem, a tutaj to gówno robi w sumie. Ma tylko miecz i nic nie zrobi, nie?
Tak. Ja co robił, to się, to, to się mistrzył z tą elfką.
Serwer. Tutaj wszystkie jakieś musi albo łukiem, albo właśnie Gimli, który wszystko rozwala. To mogliby, nie wiem, na przykład, że Aragorn trochę mocniejsze uderzenia, ale to tak nie na tym polegają chyba, nie? Te Legosy, że ma jakiś lepszy damage czy coś. Nie miałoby sensu. Dojna, że zielonym śladem.
Ja myślę, co ty robisz? O.
Nie, bo ja tu mam... Zobacz, mam miecz. Widzisz? Zielony.
Aha, no dobra, no to podążaj za tymi zielonymi śladami.
Czemu on mi nagle tak robi? Chyba o to chodzi. Coś tu trzeba.
A ty wywaliłeś ten miecz.
Właśnie on mi sam go wyrzucił.
<laughs> On gdzieś, on gdzieś, gdzieś tam wpadł.
On tu jest.
O. A, to Aragorn tylko może.
A widzisz, i nagle on umie coś. Myśmy gadali, że nic.
No dobra, nie możesz to uderzyć po prostu mieczem?
Nie.
A nie, dobra, nie możesz to uderzyć mieczem.
No czekaj, no, aby coś znaleźć. I on mi tutaj szuka tego. Może tu też pójdę, czekaj.
A weź tutaj chodź, może tutaj za tym krzakiem coś jest.
Ej, dobra, chyba tu coś jest. Widzisz, tu jest takie coś.
A weź za ten krzak, może za tym krzakiem coś będzie. A.
Obok było. Widzisz?
Would you destroy it?
Ara- Aragorn się ogarnął.
Hmm. Gdzie jest reszta hobbitów?
Ty, no właśnie.
O, no i walka. I zapis gierki.
Uruk-hai. Teoretycznie powinny być silniejsze.
<laughs> Są to, tak samo są do dupy.
Poda... Co?
Cała reszta. No chyba dalej musimy iść, nie? Bo nie.
No ciekawe, czy to tak też musi chwila minąć.
A, dobra, bo... No ja chyba trzeba było wszystkich po prostu tam zniszczyć, a tam był jeszcze jeden ziomek z, z, z łukiem, który stał gdzieś daleko.
Mhm.
O kurde, P V P mam. Fajnie.
P V P.
<laughs> Super. Ja to z nimi idę na jakieś pojedynki, a ty się po prostu wpieprzasz i zabijasz ich.
<clears throat> Tak.
O.
Kurde, ile tu strzał lata.
A, gimnem trzeba rzucić.
Przez to, że jakieś pięć metrów obok rzuciłem. A i tak chłop poleciał dobrze. O, P V P rzeczywiście.
Hmm.
Dobra, chodź, tylko gdzie tu się dalej idzie?
No. Chyba tutaj. <laughs> Prosto w rowo dostał.
O kurde, o nie, o nie.
Oła.
Widzisz? Rogu używa Boromir. Jest w niebezpieczeństwie.
Co tu?
O!
A romantycznie się zrobiło.
Kurde, mam flashbacki z Władcy Pierścieni, jak oglądałem, żebym jeszcze raz obejrzał. No, tego się...
A, to są hobbici. No to fajnie. A tutaj się musisz zamontować chyba tam. Tam na dół. Da się czegoś bronić?
B chyba.
A, to.
O pierdziele, to jest Lurtz chyba. Nie, nie, to nie jest Lurtz. O nie, to jest Lurtz. To jest Lurtz.
Oła.
To jest Lurtz.
Dostałem prosto w pysek. Fajnie. Fajnie, z tą strzałą w klacie uważaj. O, zapis.
No, bo tutaj Boromir próbował jeszcze pomóc hobbitkom.
Chciał swoje, swoje grzechy odkupić.
I wyrzucił mnie.
No nie, no. <laughs> Ja pierdzielę, miotłę mówił.
Nie. Ale chłop i tak, zobacz, co się dzieje.
Kurwa, strzał z miotły. Nie wiesz.
Chłop daje radę. Co one tak dziwnie wchodziły w drzewo?
<laughs> Właśnie one tam chodziły w miejscu. O, to tylko dwa serduszka.
Ty rzeczywiście.
Ja ledwo co chodzę. Ja z miotłą w klatce też bym ledwo co chodził chyba.
Muszę rampę.
No ale przez to, że ja go biję po to, żebyś ty... O nie!
<laughs> Co się stało?
Proszę, nie!
No nie gadaj, że się zbagował. Dobra, no to jesteśmy w miejscu, w którym skończyliśmy, w którym w sumie było cięcie. No, musieliśmy trochę... Musieliśmy jeszcze raz po prostu te dwa ży życia mu zbić, bo się oczywiście zbagował chłop.
Co? Jezu, ta miotła to jest wygryw totalny.
<laughs> Przecież ona mu tam przebiła chyba pół ciała. O nie, banan.
Oh yeah! No ale to niższa epickość w ogóle tego.
Banan Ultimate Weapon.
To był ten Fatality u Lurca.
Heh.
O, chłop z marchewką biegnie.
<laughs>
Gdzie już się zebrali hobbitki.
Co tu się dzieje, kur... Kur...
Chłop jeszcze wysrał. Aragorn.
Ten jeszcze z bananem w klasie będzie walczył.
O.
Fajnie, mam jedno serduszko. <laughs> Żeś dostał shota. O cholera. Fajnie, dobra, zginąłem.
To zbieraj pieniądze tylko.
Próbuję, tylko że ja nie mogę skakać.
Będę walczył.
Powolutku.
Generalnie jesteś powolny. Niech on tu przyjdzie.
O, ja tarczy już nie mam. <laughs> Super.
Pierdziele.
Bo on tarczę musi rzucić, to wtedy dopiero przychodzi. Kurde, no że tak trzeba pojedynczo go bić. Lipa.
No to jest typical Lego, nie?
No. No ja pierdzielę, no. Tego się nie da uniknąć, przecież ja tak wolno chodzę, że ja nie dam rady. Ile on ma tych mierzy tam jeszcze w zanadrzu?
Niech we mnie rzuca.
O, dobra, chyba z nim teraz fajta.
Wow.
Ej, co?
Ty co on ci chciał zrobić?
<laughs> Nie wiem, co on, co on chciał zrobić. O!
O, pięknie.
<laughs> Ale wylądowało w tym samym miejscu, tylko że na odwrót.
Ci nagle w ogóle, znikąd.
<laughs> Z między krzaków wyszli. A tam siedzieli na sobie przez cały czas?
Nie no, pewnie szukali jakoś. Widzisz, bo oni są obaj z Gondoru.
Chieftain.
A tu zobacz, jednak nie.
Jednak przyszedł Rudy.
Jego morda. Ale nie, generalnie to, to inaczej wyglądało. On tu się topił prawie. Frodo go nie chciał przez chwilę. To było bardziej...
O, yes, he got.
He's precious.
Amon Hen. No, fajna misja, tylko szkoda, że <laughs> zbagowało nam się.
Tak, tak.
Za pierwszym podejściu. Matko, ile postaci się odblokowało. Mieliśmy True Hero. trzysta tysięcy prawie mamy. No dobra. No to skończymy odcineczek. Albo w sumie zaraz, to skończymy odcineczek. Może tu będzie jakaś jeszcze cutscenka, to wam pokażę. O, no właśnie.
No. Jezu, Gimli, ogarnij.
<laughs> Ciągle, ciągle, ciągle.
Wow, hej! Czemu to lewituje?
Nie lewituje się, trzyma na czubku.
No widzisz. Ty, u mnie nie było tego czubku. Nie, bez kitu, u mnie lewitowało przez chwilę.
<laughs> Lewituje.
Później się dopiero <laughs> pokazał. Widzisz? I Frodo i Sam już nie w ich zasięgu, więc teraz przeładował w ogóle topór chłop.
Kurwa. Kurwa, przeładował topora, nie wierzę.
I ty, to tutaj się chyba kończy pierwsza część, tak. W filmie.
A jak oni dochodzą, jak oni dochodzą już do Mordoru?
Tak, przynajmniej w takim filmowym wydaniu, bo w książce to chyba było inaczej.
No tam będzie ten, ten golem przecież za nim, za nim będzie szedł, nie? I potem ich przeprowadzi przez te jaskinie, gdzie była chyba ta pajączyca taka, nie? Dobrze pamiętam?
Ale to później, tak, tak.
O, no tak, no koniec.
No dobra, no to w sumie skończyliśmy pierwszą część. Pewnie będą jeszcze dwie kolejne te części.
No.
Hmm. Na pewno będą w sumie dwie kolejne części. No fajnie, dziewięć procent ukończenia gry. A już napisy końcowe. Hmm. Także no. Dobra, no to kończymy. Mamy nadzieję, że się podobało. Jeśli się podobało, to nie zapomnijcie zostawić suba i, i lajka. Bardzo nam to pomoże. A my się żegnamy i widzimy w następnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć, cześć.
Dzięki, siema.